dwudziestego trzeciego sierpnia, dzień przed moimi urodzinami. U mamy kwiaty szaleją, nie to co u mnie. Ale no tutaj jest lepsze stanowiska, bo jest większy przewiew, jest mniej chorób grzybowych i jest bardziej no, słonecznie i sucho. Ale to, co też nagrałam krótki filmik, teraz się jeszcze w szorcie pokazuję. Przepiękne, zasiane przeze mnie, a całkiem nawet już w sezonie yy, wyrastające na monstery, na potwory, które wszystko przejmują wilce. Tu wysypałam chyba z dwie, od dwa opakowania wilców. Ostatnio gdzieś tam pokazywałam, że musiałam uwolnić róże, bo niestety zaczęły je przejmować. Tu są raz, dwa, trzy, cztery róże. Czwartej nawet nie widzę. O, tutaj znowu muszę ją później uwolnić. O, cztery róże. Natomiast świetnie, świetnie się tu komponują. Tu są jeszcze fasolniki egipskie. Bardzo świetnie się to zrobiło, taka ściana. Oczywiście te kielichy, my nazywamy je kielichami, czyli wilce, zamykają się później w ciągu dnia, ale rano wyglądają cudownie. Ale najpiękniej komponują się właśnie z tymi różami i co śmieszniejsze właśnie takie połączenie trochę gryzące się, ale świetne, świetnie to wyszło. Pomarańczowa róża. Nie wiemy, jaka to jest róża, bo on kiedyś to, kiedy je kupowałam jeszcze przed kowidem, to były róże jeszcze nie takie, jak się teraz kupuje w szkółkach, tylko yy, no, trudno powiedzieć, czy to są jakieś renomowane. Pamiętam, że kupowałam jakąś yy, Margaretę, ale przecież to nie ma nic wspólnego z Prince Margaretą. Yy, Pamiętam, że kupowałam Pullman Express, ale to na pewno nie jest Pullman. I wącham, jaka piękna jest ta koralowa, niesamowita. Także, yy, także tak to wygląda. Świetne są te róże. Te starsze róże już tutaj się y, zadomowiły i radzą sobie świetnie. U mamy, podobnie jak u mnie, zakwitły cynie też w donicach. Znaczy głównie właśnie w donicach i tutaj z tym czosneczkiem Schuberta pięknie to, pięknie to wygląda. I jeszcze na koniec pokazuję u mamy altanę. Tutaj oczywiście bajzel nieposprzątany jeszcze, muszę kiedyś to z mamą tu ogarnąć, ale y, pięknie wyglądają na tej suchej, suchej glebie no, ponytail, te ostnice. Natomiast cieszę się, bo zakwitła titonia, titonia, moja ukochana titonia. U mnie w domu chyba nie, ale chociaż u mamy, o, ciągnie mnie ta różyczka. Także cieszę się, że chociaż dwie titonie, one kwitną do późnego lata, nawet do jesieni. W tamtym roku nie wiem, czy do mrozów nawet. Także taki obraz oby było na przyszły rok. Postaram się więcej. Titonia i ostnica cienka to ponytail. Pięknie.